Siemanko ziomeczki, z tej strony Witson i witam was na SG. Za mną jest po raz kolejny Fafi. A, jesteśmy na Aladan.
Heja. O nie, no, dobra.
Ja biorę... O, i biegniemy, biegnę za tobą. Tak, i gramy na SG, ziomeczki. Ja nie wiem, ja przysięgałem, że nie zagram. Nigdy. Ale zagram.
A czemu? A czemu tak mówiłeś?
Bo z Kufiurą miałem takie lamy, miałem. Jestem lamą. Zobaczysz.
Ja tutaj dobrze ten gram. Ja prawie wszystkie areny zawsze mam wygrane, ogarnij to.
Dobra, chodź Fafi, biegniesz?
Miałem ostatnio 4 areny z rzędu wygrane.
O, ja zaraz wykupię sobie też skauta.
Biegnij do wieży.
No biegnę tam.
Na nim to jest takie wielkie drzewo, a za tym jest taka wieżyczka.
Okej, mam jakiś armur. Fafi, ktoś tu mi na ryj wszedł. No kurde.
Ktoś na mnie z łuku chyba strzela. To nie jest zbyt miłe uczucie.
Kurde, klepię, klepię, klepię się z nim. Klepię się z gościem jakimś. Zrobiłem jakiego...
Sklepali cię.
Mam jedno serduszko!
Teraz uciekaj. Kurde, ktoś mnie klepie.
Zabiłem już jednego.
Tak, sklepałem kogoś, mam półtorej serduszka.
A ja miałem dwa serduszka, sklepałem jakiegoś... Sorki, że to słyszycie, ale...
To ja muszę regenerację rzucić.
Kurde, ja nie żadnego... Ja muszę na shifcie chodzić, bo nie... Typo... Fuck, typo.
Dobra, mam łuk jakiś enchantowany, dobra, muszę się tutaj
Ale typo mi tu wchodzi. Weź mnie ratuj.
ogarnąć. Zaczekaj chwilę, się muszę tutaj ogarnąć.
Niech ominie tą wieżę, niech on ominie tą wieżę.
Mam jeden... Ej, mi tylko brakuje jeden diament do miecza, bo mam patyk i jeden diaks. Się przyda.
Nie no, typo tu idzie, typo tu idzie, nie, typo nie idź tu. Typo nie, nie idź tu, idź stąd. Widzisz tego 10 Piotrek? On tu wchodzi, on tu wchodzi.
Nie, właśnie schodzę z wieży.
Go nie ma, go nie ma, o nie, o nie. On tu wchodzi, on tu wchodzi, on tu wchodzi, co robić?
Zombiak jakiś.
Dobra, omija mnie, omija mnie. Bo stoję na shifcie.
Rób co wolisz.
Kurde, sorki, że to słyszycie, ale wchodzi tu.
Co uważasz za słuszne?
Dobra, klepię go, klepię go, klepię go, klepię go. Zabiłem.
Jest. O fuck, tu jest jakiś gościu, czekaj, spróbuję go.
Kurde. Fuck.
Nie! Już nie ucieka.
Nie.
Stój. Pościg, pościg.
Jedną monetę tylko się dostaje za zabicie?
Klep się, klep się, klep się. Kurde.
Kurde, nie mam butów. Masz buty?
Nie. Fuck, jakie mam lagi.
Dobra, może spotykamy się na...
Dawaj te spodnie, ty masz fajne spodnie. Jezu, ile ludzi się na mnie napadło. Wszyscy się na mnie rzucili.
Dobra, co robić?
Kurde, ja uciekam i się na mnie wszyscy rzucili, nie wiem czemu. Co oni mnie chyba nie lubią.
Kurde, jakiś... Max!
Klep się.
Jakiś... O nie!
Nie, sklep.
Skrypali mnie.
Kurde, jednego go sklepałem.
Dobra, oglądam cię.
We wieży, widziałeś tę, jaka akcja z tym we wieży?
Nie, teraz... O, tak.
Wszedł i po nim. Kurde, nie mam butów.
Jest graczy dwóch. Za chwilkę deathmatch.
On za chwilę, no deathmatch się zaczyna. Kurde, o, mam potkę regeneracji, no to fajnie.
Rzucaj do góry.
Do góry?
No.
Po co do góry, ziomek?
Tylko tak troszkę, żeby na ciebie spadła, a nie żebyś sufit rzucił.
Dobra. Nie wiem, czy to się przyda, ale co ja robię? Mam perłę, chwilę, mam perłę.
I co z tym zrobisz?
Patrz. No.
Lol.
No kurna srać. Ja nie mam z nich szans.
Nie mogę latać. Obserwuję. Ej, ja płonę w lawie.
Kurde! Dostał, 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 dostał ode mnie.
Masz nim strasznie.
Ale ja mam strefę, ale ja mam strefę. Kurde, ziomeczki, chyba... Nie wiem.
Dobra, kolejna ręka.
No.
No to chodź na...
Chyba już wiem, jak nagrywanie.
Ha?
Chyba już wiem, jak nas zatrzymywać na nagrywanie.
Chodź na SG3. Ja już jestem.
SG... A, nie tu, dobra. Sorki, ja jestem na innych tablicach. Dobra, ziomeczki, SG3.
Dobra, głosuj na World.
No, no World, moja ulubiona arena.
Moja też. Nie, moja to jest chyba Sky City i to właśnie.
No, Sky City World, moja i Texas. I wszystkie Teksasy te.
Nie, moja to jest... Mój ulubiony Texas Pika, jedynki nie lubię.
Ja lubię jedynkę, dwójki to tak nie lubię za bardzo. Bo na Texas 1 jest tam miasto, tam zawsze się kryje.
Ja lubię. Co mówisz?
Zawsze na Texas 1 się kryje tam. Najlepiej tam mi idzie.
Ja zawsze wygrywam na World.
A ja na Sky City. Najczęściej wygrywam.
Ja jak gram z Kofiurem,
6 na te War, no.
to najczęściej wygrywamy na Sky City, a jak gram sam, to najczęściej wygrywam na World.
Tak?
No.
Dobra. To już będzie ostatnia arenka, więc już chyba wiem, jak zatrzymać nagrywanie.
No dobra, no to skończymy tą arenkę i kończymy, co nie? Ej, słuchaj, takie coś. Ty włączyłeś nagrywanie, to takie siemanko, co nie witasz się, ja nawet nie wiedziałem, że ty będziesz nagrywał.
Dobra, ale ja tu chyba zrobimy tutaj cięcie i widzimy się niedługo. Tutaj kliknę cięcie. Sorki ziomeczki, ale zapomniałem, że mam cięcie. <laughs> Jesteśmy po cięciu, wygrałem.
Jakie?
Na jedynkę wchodź, na jedynkę.
Dopiero nagrał arenę i zapomniał wyłączyć.
Na jedynkę, na jedynkę wchodź.
Na jedynkę wchodź, weszłeś?
I co zrobił cięcie? Wygrał arenę i teraz się dopiero okazało, że zrobił cięcie.
Dobra, ziomeczki, musiałem poćwiczyć. Musiałem poćwiczyć. Dobra, ziomeczki, ale teraz będzie bez cięcia.
Już się pożegnaliśmy i tak patrzę, nie wyłączyłem cięcia.
No a ja patrzę, że mam ten, na pomarańczowo te debut wideo tutaj mam na pomarańczowo. Na żółto. Nagłosowałeś, zagłosowałeś, dobra, jest, będzie ten, będzie Aladan, no będzie World, no tego World.
Ja na Word.
Czemu wszyscy biorą Aladana?
Ja zagłosuj na Word. Na Word.
No ja też. World wygrał, o dobra. Ile mam hajsu? Ty, ja chyba sobie zakup nowy zestaw?
Ja mam kasy 154.
Jest! Mam skauta, mam skauta.
Ja też mam skauta i mam kasy 154.
Już kupię. Dobra, dobra, mam skauta już. Gdzie ty jesteś, Fafi? Biegnij teraz do tego domku. Dobra, biegnij na ten nether, widzisz?
Nie, ja biegnę zawsze w te góry.
Jakie góry? Pokaż łapką.
No tam, naprzeciwko mnie.
A, naprzeciwko, dobra, spoko.
A tam jest dużo skrzynek.
I po prostu życzę wam jeszcze bardzo dużo tego. Miłej Wielkanocy, życzenia złożę.
Już składałeś.
No, ale na Skywarsach. Ja się tepię, żeby nikt mi tu nie wszedł.
Dobra, nie mam takich aż słabych hitów, bo...
Gdzie iść? Fafi?
Ja mam cały set, tylko że taki... Tylko mam klatę złotą, tak to masz.
Fafi, gdzie ty jesteś? Dobra, ja idę.
No czekaj na mnie, ja biegnę tam. Tutaj. Tutaj.
Ja już.
Biegnij do tego tunelu. Biegnij tym tunelem, potem tam są takie mostki i idź tymi mostkami.
I tym mostem do tego domku.
Ty mam żelazny set cały.
Ja mam...
Tak, do tego domku tym mostem.
Kurde, jakiegoś typa. Dobra, mam killa. Chwila, ktoś mi pisze na Skype'ie. O jajku, weź mnie raz.
No nie mogę, ja nie wiem, gdzie ty jesteś teraz.
Mam 3 HP. Dobra, ja jestem przy tym, dobra, ja... Aha, wiem gdzie ty. Mhm, dobra, już wiem. I ty masz, no masz cały żelazny set?
No.
To widzę cię, dobra. Sorki, ziomeczki, chyba zrobię cięcie, ale już nie zapomnę o tym cięciu.
Czemu robisz?
Bo ktoś mi pisze na Skype'ie.
Nie rób, bo znowu będą jaja, będziemy żegnać i nigdy nie skończymy nagrywania.
Daj mi coś do ubioru, bo nie mam nic.
Mam dla ciebie klatę kolczugową czy coś takiego.
Dobra, a masz żelazną?
Nie.
Wezmę to.
Mam 3 potki na regenerację, to tylko
O, to daj mi jedną.
nie mogę.
Dobra, to wezmę sobie.
Dobra, jedną ci może dam.
<laughs> Może.
I mam jeszcze spodnie kolczugowe.
Dobra, ale to cięcie było takie, <laughs> takie lolowe.
No dobra, co to znaczy?
Daj mi tę kolczugę i tak dalej.
Chodź do mnie.
No jestem u ciebie.
Zaczekaj, to stój. Proszę. Proszę.
A spodenki? Są, dobra, nie narzekam.
Wow, jaka skrzynia zapchana. Ktoś to tutaj włożył najwidoczniej.
Pokaż. No, ktoś tu już był, uprzedził nas. Tu nie ma skrzynek. Ja powiem ci, gdzie jest skrzynia jeszcze.
Wiem, tutaj jest na parkurze taka.
Nie, to nie wiem.
O, losowy item.
O, no to dawaj.
Ale ja biorę.
Dobra, jak będzie tekstowy mieczyk, to...
To ja biorę.
O, refil! O, łohoho!
Biorę sobie spawnię losowy item.
Ja mam refila! A masz strzały?
Aha. Ale ja szukam.
Dodaj, daj. Ja mam łuk, dobra zabawa. Daj mi te strzały.
Nie, bo ja chcę łuk sobie znaleźć i będę miał ten. Ktoś tu biegnie, więc trzeba się ewakuować.
Jak tam?
Ja biegnę tam do tego drugiego neteru.
Tu brałem, tu ja już brałem.
Zabrane.
Masz spodnie żelazne?
Co?
Masz żelazne spodnie?
Nie. Mam tylko te spodnie.
Biegnie tu, biegnie tu.
Lepimy!
Kurde, ale knockback! Dobra, padł.
Jest. Ej, no wszystko zabrałeś.
Żelazne spodnie, ale on nic nie miał.
Chamie, ty miałeś żelazne spodnie enchantowane, ja go w większości sklepałem. Patrz, co on miał, ej.
Co miał?
Daj mi te żelazne spodnie, to jest nie fair.
Ale ja nie mam spodni.
Masz żelazne spodnie na sobie.
No ale ten enchant.
Ale ja go w większości sklepałem, a ty...
A kto został? Ile nas zostało?
Co?
Trzech. Dawaj, później ci to oddam.
No oddaj te żelazne spodnie.
Ty! <laughs> Ale trollface z ciebie.
Gościu.
Dobra, ale sojusz mamy na początku.
Patrz. Patrz na niego.
No widzę właśnie. Widzę go właśnie. Chwila, strzelę go, strzelę go.
Nie, nie.
Strzeliłem go, strzeliłem go. Strzeliłem go.
Sklepałem go. Fuck. Generacja. Nie! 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 Jest! Nie! Nie!
Jest, ziomeczki, więc ja się z wami żegnam. Chyba jak będę umiał F7, to się było.
Zrobiłeś to cięcie?
Nie.
To dobrze.
Więc na razie, cześć i pa.
Cześć.
Chwila, to nie działa. Chwila, ziomeczki, tylko zobaczę jak. Stop, F7 or... Chwila. Oj, sorki. Celter i F7. Nie no, F7. A Celter i F10.